Ram pam pam, witam. Jeżeli dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku wystawiliśmy sklep, udało się zarobić 600k, a więc nie jest to za dużo, niestety. Jak jangów mało, to nametki, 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 nametki i aura miecza, no i proste. W każdym razie witam Was w środzie. Dlaczego w środę, jeżeli miały być odcinki tylko w weekendy? A bo miałem wolne i tak się składa, że w następnym tygodniu także mam wolne, a więc mam dla Was propozycję. Jeżeli dobijecie 500 łapek w górę do północy środy pod tym odcinkiem, to dostaniecie bonusowy odcinek jeszcze ode mnie w czwartek. Sądzę, że deal ok, nieraz taką liczbę łapek wbiliście, a więc zachęcam do zostawienia jej. Tutaj sprzedawanie jakiś flag, każdy grosz się liczy i wystawianie sklepiku. Aura poleciała, to trzeba ją wystawić. Powiem, że na razie nie czytam, bo szkoda mi po prostu, aura to free yangi na początku serwera powiedzmy, gdy się gra na małym item shopie, a lecą te magiczne jaja, to rady na pewno mi jakieś z nich polecą. Tych jaj już mamy całkiem sporo i w następnym odcinku prawdopodobnie zrobimy ich opening. Sami zobaczcie, że tych jaj troszkę w tym odcinku nadrobiłem, a dokładniej w środzie samej, a jeszcze troszkę pogram w weekend, bo nagrywam to od razu, można powiedzieć, po środzie, ale dokładniej nagrywam to w piątek głos, no bo weekend się zaczyna, już mam wolne, mógłbym jeszcze trochę pograć, ale szczerze wam powiem, przez to, że mam dniówki w robocie, to po prostu pójdę niedługo spać i pogram od rana od razu w sobotę. Tutaj założyłem swoją główną postać, Lexo Ninja, i miałem taki pomysł, że ponieważ już pomału dobijam 33, 34, czyli Ebo i zbroję, to poluruję po prostu moby na wciśniętej spacji wojowi, aby wydropił kawałki klejnotów i się udało. Pytałem Was na grupie Zogalex, na którą serdecznie zapraszam, czy dagger, czy archer. Wybraliście Daggera, chociaż jakoś tak nawet miałem ochotę pograć Daggerem, ale taką ochotę mam na BMA, że wstawię jeszcze jedną ankietę, bo wiecie, jeszcze główną postać można zmienić, póki nią nie grałem. 100 małży w tomboli za nagrodę, nie wiem, no te nagrody w tomboli to już są coraz dziwniejsze. Jeszcze zęby orka by dali, no i kurde, tak super by się ulepszało jakąś śmiertelkę czy ebo, że szkoda gadać. Był dzień zielony, nie wiem, czy ma to coś wspólnego z marihuaną czy nie, ale wszystko co zielone była zniżka w item shopie. Kupiłem zmiankę zieloną, pyk, pierwsza 25 średnich. To jest naprawdę bardzo ładne średnie na początek serwera w FMS-ie plus 9, a więc jestem naprawdę usatysfakcjonowany tą zmianką, zwłaszcza że jak oglądam Filmy innych youtuberów, to no takiego farta nie mają, nie mieli w każdym razie. Tutaj wódz orków, szkatułka wodza orków. Liczę, że poleci mi rękawica złodzieja, ale niestety poleciał mi dzwonek. Zawsze 80k u handlarki i kolejny metek, bo yangi trzeba zarabiać. Powiem wam, że jak tak wstaję nad ranem, to jest dużo tych metków, ale jednak tak już od 8 powiedzmy, to jest masakra. Mówiąc nad ranem, mam na myśli, że tak jak do pracy, czyli o 4. <laughs> No. Bestialskie łuczniki z nadzieją na FMS-ika, niestety nieskutecznie. Lexi także nie wydropiła FMS-ika i magiczne jajo poleciało. Kolejny metek wielkanocny i znów magiczne jajo poleciało. I kolejny metek wielkanocny i znów poleciało. Ogólnie wam powiem, że z tymi metkami wielkanocnymi jest tak, że średnio co drugi metek jest jajo. Tak mi średnio wychodzi, że powiedzmy zbiję 6, to mam 3 magiczne jaja. Nie pokazuję wam, jakie Q dropi z metków, bo po prostu jest słabe. Jeżeli jest jakieś lepsze jak strach czy aura, to przybliżałem wam ekran, tak jak było to na początku po prostu odcinka. Dobijamy metkę 40. Jeju, powiem wam, że te metki 40 są tak straszne dla mojego woja, że sobie nie wyobrażacie. Naprawdę, przez to, że wyskakują te małpie miotacze, od razu oblewają mi woja, no i padam. A mamy kuno tutaj plus 2, plus 3 jeszcze, co niedługo oczywiście się zmieni. Czekam na event wędkarski, który także w tym odcinku będzie, no tylko jeszcze nie wiem z jakim skutkiem, bo no tak jak mówiłem, dogrywam to w piątek i nie mogę się doczekać, aż chwycę wędkę do rączki. Niestety Lexo farta do magicznych jaj nie ma. Tutaj wymieniamy pisanki na różnego typu nagrody, grzyby, tułe. Ogólnie wam powiem, prawie nigdy nie grałem podczas okresu wielkanocnego i się zbytnio na tym nie znam. I byłem pewien, że poty się dostaje jakieś zielone, fioletowe od tego królika. On mi same kwiatki daje. To bardziej na Dzień Kobiet by pasowało. No ale cóż, tutaj 33 level jest, jak sami widzicie, biorę się za ulepszanie ebonitowych kolczyków. Kawałków klejnotów mamy 5, sam wszystkie wydropiłem, a więc no jestem z tego powiedzmy dumny. Kowal powinien uszanować fakt, że się starałem i sam dropiłem dla niego ulepszacze, aby po prostu nie były jakieś wadliwe przypadkiem. I jak na razie te ebo bardzo ładnie wchodzi, no to są niskie plusy, ale no nie można mu odmówić, że naprawdę pozytywnie ulepsza je.
No, nie ma co się czepiać. Spoko ziomek z tego kowala. I za chwilkę będziemy je lepić na plus 5. Oj, spalił. Dobra. Na plus 4 spalił. Na plus 4 siadło. I na plus 5 spalił. Na plus 5 spalił. I ostatnia próba także spalił, a więc chyba wadliwe te kawałki klejnotów wydropiłem. Witam na sklepiku. Mamy już 4 miliony, a więc naprawdę bardzo ładnie nam ze sklepu poschodziło. Wystawiłem sklepik, jak sami widzicie, tutaj kawałki zbroi jeszcze się pojawiły, bo po prostu dużo kawałek zbroi podczas tego lurowania ninją mi wtedy leciało. No i jest piąteczek na jednym koncie od Jamesa pożyczyłem, tam było dużo znaków. Udało się wygrać talizman wiatru, a więc talik mamy i dobijamy 34 poziom. A z metka KU syfiaste. Podczas level upa coś fajnego mogłoby chociaż polecieć. Jak sami widzicie, już na sklepie mamy 8 milionów. Wszystkie ezoteryczne przewodniki mi praktycznie poschodziły, a więc wpadłem na takiego małego handlarza Janusza Handlu, że skupię po prostu ezoprzewodniki, a tutaj w tej cenie co one są, to nawet jak mi nie zejdą, to i tak mi się przydadzą. Za tą cenę warto kupować, bo przydadzą mi się i do Ebo, i do śmiertelki. Chociaż myślę, czy na przykład nie zrobić tak, że śmiertelkę wbiję, a Ebo już po prostu sobie kupię. No nie wiem. Się po prostu zobaczy. Jak sami widzicie, po 75k i tam na jednego jelenia dałem za 750. Kto wie, może ktoś się nabierze, może nie, nic nam nie szkodzi. W piątek zrobiłem jeszcze poziom konia, pyk, ustajennego do szczałki. Oczywiście, no nie wiem, niewidzialna ściana, nie mogłem przejechać. Zawsze zaczynam od punktu drugiego, nie wiem, i punkt pierwszy. No i co? Tak skończyłem piątek, można powiedzieć. Nic tutaj zbytnio nie robiłem, zaliczył i słyszymy się w sobotę. No i witam Was w sobocie. Dropnąłem KD potwora plus 3, wkładam do FMS-a, niestety pękło. No trudno, zdarza się, nie mam farta do KD. Ulepszam ebonitowe kolczyki na plus 5, siadły, super, co tutaj więcej mówić. No i robimy poziom konika.
Nie udało się. Nie udało się. Nie udało się. Znowu się nie udało. No i za piątym razem poziom piąty wbił. Tańczymy, ponieważ jeżeli oglądaliście serię z Tasmanii, to robiłem tak, że dropiłem książki i potem wam pokazywałem, co mi poleciało. No zbiłem około 15 metinów i takie kału mi poleciało, a więc po prostu <laughs> na metkach nie opłaca mi się po prostu zarabiać, no bo mogiła. Rozpoczął się event wędkarski. Jeżeli nie wiecie, to na globalu łowi się w ten sposób, że właśnie wyskakuje taka rybka i trzeba na nią kliknąć 3 razy. Sposób, no wolałem ten stary, co kiedyś było, że trzeba tam 3 sekundy odczekać, ale jest naprawdę ok do zrobienia, ponieważ szybko się człowiek przyzwyczaja. Na początku mu to nie wychodzi, się denerwuje. No to zostałem rudy, jak sami widzicie, a tutaj bardzo ciekawy komunikat na czacie. Nie widziałem po prostu bota, który pisałby kolorowo. No ale dobra. Wydropiłem łącznie, no tutaj 600 puzli, ale potem jeszcze trochę eventu zostało, bo trwał tylko przez 4 godziny. No, że powiedzmy, że tak około 700 tych 700 puzli udało mi się wyłowić. Tutaj układanie, to jest moja pierwsza próba. Pytałem Was na grupie Zogalex, na którą bardzo serdecznie zapraszam, czy macie jakiś schemat na to. No niestety powiedzieliście mi tylko uważaj na niebieskie i czerwone, więc no dużo to nie pomogło, ale udało się użyć dużą za pierwszym podejściem. I taki jest wynik końcowy: 77 rybaków, 1 niebiański rak, złote klucze i kilka małż. No i jest nareszcie niedziela, otwieramy sklepik, czy coś zarobiliśmy, <laughs> 17 milionów mamy, rib nam zszedł i praktycznie wszystko, a więc po prostu genialna sprawa, tyle yangów mieć, w końcu mogę je powydawać. Tutaj tombolę zrobiłem na sklepie, ponieważ jakiś czas temu, nie nagrywałem wam tomboli ze sklepu, ale poleciało mi jajo melej. Pyk. Bardzo ładna melejka. No cóż, trzeba ją przetestować. Tutaj imię, no to nie poleciałem jakoś oryginalnie, po prostu nazwałem Tabaluga. Każdy, kto oglądał to na pewno kojarzy. I tyle. Sprawdzamy jej poziom.
I jestem w szoku. W życiu nie miałem takiego farta w tej grze, żeby coś z poziomem 6 dostać od razu. W życiu, nigdy. A więc ekstra. No i w końcu bierzemy się za ulepszanie. Musieliście troszkę poczekać, jakieś 12 minut na to ulepszanie, ale no mam nadzieję, że Wam się warto było czekać. No i tyle, no. Gram tylko 2 dni w tygodniu, wpierw muszę zarobić yangi, aby móc ulepszać, jak sami dobrze wiecie. No, w tym wypadku 3. I przypomnę jeszcze, że 500 łapek w górę, jeżeli odcinek Ci się podoba, to zostaw ją już teraz i dostaniecie bonusowy odcinek w środę, znaczy w czwartek, z tego co robiłem w środę. <laughs> Rozumiecie sami. Dobra, tutaj żelaki, jak widzicie, trzecia próba na plus 7. Moim celem było wbić żelaka ogólnie do plus 7, ale ani jeden nie wbił. A więc kupiłem jeszcze 2 plus 6 i 1 plus 5 na rynku i udało się jednego na plus 6 wbić. No to biorę się i ulepszam je na plus 7. Pierwszy siadł. A więc mój cel został zrealizowany, ale jako że jeszcze mamy dwa dodatkowe, no to drugi także na 7 siadł i trzeci niestety spaliło. Bierzemy się, próba na plus 8, brak ulepszaczy, a więc sekundka. Ulepszacze już są i siadło, super. Mamy żelaka plus 8 i lecimy z drugim na plus 8. No niestety spaliło, ale żelaka na plus 8 na razie zostawię. W końcu go na pewno na 9 spalę, ale jeszcze nie teraz, za mało yangów mam, aby w takie rzeczy się bawić. Tutaj znalazłem ofertę, że 50 kawałków klejnotu za niecałe 8 milionów, a więc mówię, kupię, bo i tak właśnie będziemy ulepszać śmiertelki. Troszkę tych śmiertelek mam, po prostu odkładałem w depo i tyle. Jak sami widzicie, 7 nam zostało, na plus 4 udało się wbić, no i teraz lecę na plus 5. Te kawałki klejnotu oczywiście za chwilkę wystawię, po prostu troszkę drożej i w jakiś sposób troszkę jangusków jeszcze miejmy nadzieję, że zarobię. Jak na razie Kowal ulepsza naprawdę bardzo pozytywnie, no nie ma czego się przyczepić. No teraz bym mógł, ale no tam jedną spalił, jest ok, weszły i tak 5 z 7, a więc jest super. Lecimy z ezoterycznymi przewodnikami do śmiertelek i próby na plus 6. Pierwsza spalona. Dwie siedzą. Trzy siedzą. I 4 siedzą, a więc po prostu bomba. Ok, lecimy na plus 7 i pierwsza siadła. Moim celem było tak, że wbić maksymalnie, no minimalnie na plus 7 chociaż jedną. Bo no już w tej plus 3 z 1000 HP trochę szkoda biegać, ale no niestety Kowal nie lubi biblijnej siódemki.
Ale ważne, że chociaż jedno mamy. Tutaj wystawiłem sklepik, jak sami możecie zaobserwować, z tymi kawałkami klejnotu, które mi zostały. I no ceny jak ceny, z tym rakiem trochę przesadziłem z ceną, ale co mi szkodziło, miałem dzień wolny, sklep mógł postać dłużej i po prostu wystawię go później. Otwieramy rybaki. Najbardziej liczę na dodania zmianki fioletowe poty, ale jak poleci medal bohatera, to przestaję po prostu je otwierać, otworzę kiedy indziej. I poleciał medal bohatera, a więc no postać po prostu kozak. Tutaj stwierdziłem, że będę stał na 35 levelu, dołączyłem do byle jakiej gildii, byleby oddawać exp i póki jest event wielkanocny, będę tak stał. Chciałem poekspić buffa, ale powiem wam, że poekspić na bo, gdzie są te boty, to jest po prostu jakiś koszmar. W każdym razie w końcu ktoś ich je zbanował, tylko potem od razu powstały nowe. Kupiłem sobie peta, bo jednak troszkę ciężko mi to szło, bardzo mało HP mam i ten pecik daje 1500 HP i troszkę do damage'a, a więc mówię, czemu by nie kupić, pyk, taki ładny, o, króliczek wielkanocny, słodziutki i tyle. Tutaj chciałem wam pokazać przeskok peta, ale niestety zabrakło trochę pokarmu dla niego, a więc za sekundkę się widzimy i jesteśmy jeszcze raz. Tym razem pokarmu na pewno nie zabraknie. Pięknie to wygląda, co nie? Co 5 leveli, przeskok 0,6, po prostu coś pięknego. Mamy 9 milionów na sklepie, wszystkie kawałki klejnotu nam zeszły, jestem w szoku, bo zeszły nam w mniej więcej 3 godzinki, a więc no co, widziałem poprzednio, że tam jeszcze były te kawałki klejnotu w tej cenie powystawiane, mówię, zrobię to kurde jeszcze raz, kupię je i po prostu na sztuki wystawię drożej. No i voilà. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Kawałki klejnotu i siup. Tutaj stwierdziłem, że się wymienię mój FMS plus 9 za Riba plus 9. Mój FMS miał większe średnie o 3, ale miał spalone KD, a ten rib jest czysty. Głównie bije metki z wierzchowca, a więc po prostu jest to dla mnie bardziej opłacalne. Rib z większym damage'em. Tutaj wymiana. Nie jestem taki do końca pewien, czy mi się opłacało, chyba przepłaciłem i to możliwe, że dość dużo, ale może jestem po prostu w błędzie, po prostu szkoda mi te rybaki było dawać. Mianowicie wymieniłem się z kolesiem, że moja czysta śmiertelka plus 7 i 20 otwarć za śmiertelkę plus 7 z 2k HP i z włożonymi KD. Najbardziej mi zależało na tym HP oraz na tym KD Speeda plus 3, bo ta postać tak powoli chodziła, że się grać nie dało. Ulepszamy ebonitową szkatułkę, bransoletkę na plus 4, próba niestety niepomyślna, no trudno. Wchodzimy na sklepik.
Kawałków klejnotów trochę poschodziło. Zobaczyłem, czy jest coś ciekawego i były ezoteryczne przewodniki tylko. No, stwierdziłem, że je poskupuję, bo jednak dwie sztuki za 50k, gdy ja jedną sprzedaję za 75k, to szkoda z takiej okazji nie skorzystać i to byłoby wszystko w tym odcinku i mam do Was prośbę. Jeżeli oglądaliście do końca, to zostawcie komentarz o treści załoga, ponieważ mam bardzo mały współczynnik oglądania filmów do końca i ciekaw jestem, kto tutaj siedział do samego końca. Dodatkowo, no, łapka w górę to będzie dodatkowy odcinek, subskrypcja ze dzwoneczkiem najlepiej, abyś zawsze dostawał powiadomienia. Zapraszam Cię na grupę Załoga Lexo i powiem Wam, że na tym serwerze gra się naprawdę super. Dawno nie było tak dobrego serwera, dawno na PL-u nie grało tyle ludzi co teraz. Zapraszam Was na niego, jeżeli lubicie pograć na PL-u, takie czasy tasmańskie trochę. Trzymajcie się, mordeczki, narka.